Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu drugiej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy G K S-em Katowice i Zagłębiem Lubin. Spotkanie zakończyło się remisem dwa dwa i z trybun Areny Katowice obserwowało je dziesięć tysięcy sześćset siedemdziesięciu trzech widzów. Z nami jest już trener Leszek Ojrzyński i poproszę go o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór. Mieliśmy ten mecz pod kontrolą, ale wiemy, że wynik dwa zero to jeszcze nie koniec spotkania, tym bardziej po pierwszej połowie, ale tą pierwszą połowę zagraliśmy bardzo dobrze, to też bym nie powiedział, bo jeszcze mogliśmy coś wcisnąć więcej. Też były momenty, że się gotowało pod naszą bramką, ale cóż, te dwa zero zeszliśmy do szatni i, i, i sobie powiedzieliśmy, że musimy, musimy wszystko zrobić, żeby najlepiej nie stracić żadnej bramki, dołożyć jedną i niestety po wyjściu na murawę od razu gdzieś byliśmy stłamszeni i, i wiemy, jak ta bramka kontaktowa padła po rzucie wolnym, gdzieś wykonanym w światło bramki i, i wcześniej mieliśmy wszystko pod kontrolą, bo mieliśmy swój aut. Po tym aucie spokojnie mogliśmy sobie rzucić do jednego czy dwóch zawodników, którzy nie byli kryci. My wybraliśmy trudniejszy moment i trudniejszy yy, wariant. No to oddaliśmy piłkę, przegranie zostało na drugą stronę, musieliśmy wracać i tam był ten faul, bo byliśmy spóźnieni, bo w tym momencie zabrakło u nas tej, tej, tej mądrości i, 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 i wiemy, że bramka kontaktowa, jeszcze jak się gra przy swojej publiczności, tak jak to miała Gieksa, no też ich napędza i się kotłowało. Druga bramka, którą straciliśmy, mamy piłkę przy nodze. Tracimy ją. Moim zdaniem nawet był tam nasz zawodnik faulowany, ale się nie przewraca. I tracimy tą piłkę, no i strzał między nogami gdzieś w krótki róg powoduje to, że jest dwa dwa. Przeszliśmy przez ten trudny moment, końcówkę znowu wzięliśmy w swoje ręce, mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje. Jedna była wyśmienita, gdzie powinniśmy zamienić ją na, na bramkę. Nie zrobiliśmy tego i skończyło się dwa dwa i na pewno nie jesteśmy zadowoleni, bo jakbyśmy byli w odwrotnej sytuacji jak Gieksa, no to przegrywając dwa dwa i wyciągając, zdobywając jeden punkt, no to inaczej to smakuje, a my e, niestety musimy to przełknąć, przyjąć ten jeden punkt, a mieliśmy tak blisko trzy. Dziękuję.
Dziękuję trenerze i poproszę o pytania.
Mariusz Dziennik Sport. Panie trenerze, chciałem zapytać o pana byłego podopiecznego Tomasza Pieńko. Przede wszystkim jak bardzo panu go będzie brakowało w zespole, jaki to jest, jakiej wartości to jest piłkarz i jak pana zdaniem odnajdzie się w Rakowie Częstochowa?
Oj, za Raków to ja nie będę odpowiadał. Ja mu życzę jak najlepiej, żeby jak najlepiej. Oczywiście jeszcze mamy za dwa tygodnie mecz z Rakowem, to lepiej niech przeciwko nam nie wychodzi, a w innych meczach niech się spisuje jak najlepiej, bo to jest chłopak naprawdę, który w poprzednim sezonie był najlepszym strzelcem, też na nim były faule, po jego rajdach były stałe fragmenty gry, gdzie, gdzie to był nasz najlepszy zawodnik, jeśli chodzi o cyfry, jeśli chodzi też o potencjał taki szybkościowy, bo to był najszybszy i nasza gra też jest oparta w boczne sektory boiska, mamy skrzydłowych, a to był gdzieś najlepszy wariant z nim właśnie po lewej stronie. Najczęściej go widzieliśmy, były mecze, że za mojej kadencji grał też w ataku, bo nie mieliśmy napastnika i tu mieliśmy jakieś problemy. I musimy znaleźć, odnaleźć się w tym bez niego, bo wiedzieliśmy, że prędzej czy później, myśleliśmy, że prędzej do tego transferu dojdzie. Jeszcze na Widzewie go zobaczyliśmy pod koniec, bo był gdzieś zawieszony, nie trenował z, z nami z takim z pełnym może obciążeniem i czystą głową i, i, i dzisiaj pierwsze spotkanie już bez niego i życzę mu sukcesu w Rakowie. Trafił na Puchar Europejski i niech się rozwija.
A dał mu trener jakąś taką trenerską radę, kiedy już było wiadomo, że przechodzi? Taką osobistą?
Nie, nie usłyszałem początku. Czy, czy dałem mu?
Dał mhm, jakąś taką radę jak na odejście, jak już było wiadomo, że przechodzi.
Nie, bo, bo nie wnikam też, jak Raków pracuje, na co przede wszystkim zwraca uwagę. Na pewno tam będzie ustawiony jako pozycja numer dziesięć, prawda, za, za napastnikiem i, i, i tam musi się odnaleźć. Już to jest dorosły zawodnik, ponad sto występów ma w Ekstraklasie i, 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 i co prawda tylko w jednym klubie, prawda, w Zagłębiu, ale, ale tam Raków płacąc za niego też takie pieniądze też będą, będą gdzieś przy nim chodzić więcej jak przy zawodniku na przykład za bezgotówkowym, prawda, bo, bo tutaj ta inwestycja też będzie chciała dla nich się zwrócić, żeby jak najlepiej to wyglądało, a na tej pozycji no musisz mieć liczby i on, on mia-, u nas te liczby miał najlepsze w poprzednim sezonie.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To jednak o sam mecz dzisiejszy zapytam. Marcel Reguła, jego rola w pierwszej połowie, w ogóle to, że on znalazł się w wyjściowej jedenastce, co o tym zadecydowało? A, a druga rzecz, czy spodziewał się pan, że on tak dobrze wcieli się w tę, w tę rolę, jaką pan mu nakreślił? Bo to jest zawodnik, o którego potencjale wiedzieliśmy, natomiast on rzadko aż tak bardzo wyeksponował.
Do końca bym się z tym nie zgodził. Te mecze, które ja prowadziłem, było ich dziesięć. Początek miał problemy, bo był chory, dwa, raz zachorował, też był na kadrze, co mieliśmy pracę dwutygodniową, to go nie widziałem na zajęciach. I za tej, można powiedzieć, mojej kadencji dał nam trzy asysty. To taki młody chłopak, który, który wchodzi i ma trzy asysty, to, to, to naprawdę szacunek dla niego.
Z Widzewem troszeczkę to zmieniliśmy, postawiliśmy na nowego napastnika, ale, ale więcej gdzieś wymagaliśmy, dlatego zobaczyliśmy Marcela od drugiej części spotkania i to jest chłopak, który, który da sobie radę w każdych warunkach i nie pęka na robocie, jak to się mówi. Dzisiaj super, że bramkę zdobył. Ta zmiana też była tym podyktowana, że dużo było stałych fragmentów gry drużyny G K S-u, a Marcel no, w obronie raz się wykazał głową przy rzucie wolnym, ale Kosidis jest o wiele bardziej wartościowym zawodnikiem w naszym polu karnym, czy w polu karnym też przeciwnika i, i, i takie też miał zadania gdzieś odciążyć z przodu gdzieś i, i, i konstruować akcje, ale też no, stałe fragmenty w jednym czy drugim polu karnym się kotłowało i tam miał odgrywać znaczącą rolę. Szkoda, że, bo on miał tą sytuację na, na trzy dwa, nie, nie pocelował wyżej i celnie i, i byśmy się cieszyli, a tak to pff, ten jeden punkt przyjmujemy i pracujemy dalej. Musimy szybko się pozbierać, wracać jak najszybciej i w piątek już mamy kolejnego rywala.
Pamiętam konferencję w Lubinie po meczu z Widzewem, ostatnią wygraną w poprzednim sezonie. Wtedy zapewniliście sobie utrzymanie. Pan mówił, że teraz będzie chciał zobaczyć też swoich piłkarzy, jak oni funkcjonują bez tej presji, bez, bez widma spadku. Od tego momentu bardzo trudno jest o zwycięstwo. Nie ma tego zwycięstwa. Z dużym mozolem są, są te mecze rozgrywane. Jak pan do tego podchodzi? Jak pan to interpretuje, że wtedy można było jednak w tej, w tej trudnej sytuacji wygrywać i, i to przychodziło pewnie nie z łatwością, ale przychodziło, a, a teraz gdzieś tam się zablokowaliście?
Personalia, powiem tylko tak. Orlikowskiego dzisiaj widzieliśmy na boisku. To był gościu, który za mojej kadencji dwie bramki strzelił. Czorlukę widzieliśmy dzisiaj na boisku. To był za mojej kadencji człowiek, który grał w pierwszym składzie, w każdym meczu. Na Widzewie też zaczął. Pieńki widzieliśmy dzisiaj na, na boisku? Nie widzieliśmy. Kurminowski, chociaż za mojej kadencji no, miał swoje problemy, no to też nie mogę go wymieniać, ale to była osoba, która wcześniej też strzelała. I tu my jesteśmy gdzieś osłabieni, bo przy, przy, przede wszystkim gdzieś wymieniłem tych zawodników, którzy stanowili o sile, bo mówimy o tych meczach za mojej kadencji. I czterech, jak, no trzech, prawda, jak nie masz, no to trzeba spokojnie gdzieś tam pewne rzeczy układać. Ja bym się cieszył, że z drugiej strony dwie bramki Zagłębie strzeliło, a, a wcześniej średnia była poniżej jednego na mecz, a my w dwóch mamy jeden, można powiedzieć. I tyle. No, trzeba szukać pozytywów i fajnie by było, jakby od razu Kosidi strzelał, prawda, Reguła też strzelał, a, a nie ma tak łatwo i tutaj trzeba się wkomponować, trzeba walczyć w trudnych warunkach, jak, jak dzisiaj, czy, czy na Widzewie. Szkoda tych meczów, bo mieliśmy Sytuacje takie, żeby inaczej to rozwiązać. Nie były klarowne sytuacje, ale po lepszym podaniu, po lepszym ruchu powinny być stuprocentowe, tak jak dzisiaj Sypka, prawda? Jeden obrońca, dwóch naszych zawodników i ten jeden obrońca wybija, prawda? I, i tam szuka się niuansów. Jak się analizuje mecze i jeden inny ruch czy inne zachowanie powoduje to, że masz stuprocentową, a nawet i dwustuprocentową sytuację i z Widzewem takich się doszukaliśmy czterech, a nie przekuliśmy tego, nawet strzału nie oddaliśmy i dzisiaj też po, po analizie będziemy mądrzejsi, bo były sytuacje, gdzie szukaliśmy podania zamiast strzelić na bramkę, a w konsekwencji jakbyśmy wzięli to do statystycy, to wezmą, no dwa celne strzały i dwa zamieniliśmy na, na bramkę, no a mieliśmy okazję, żeby więcej też strzelać i, i tego nie, nie zrobiliśmy. I tyle, no spokojnie. Mamy, mamy dwa mecze. Wymagania są duże, bo każdy zespół chce punktować i, i każdy gdzieś tam zerka na, na tabelę i szkoda, że dzisiaj to gdzieś tam nam się wymknęło.
Czy są jeszcze pytania?
Dobry wieczór, trenerze. Michał Ścigał, Zagłębie kropka com. Na początku coś łatwego. Jest pan zadowolony ze zmian, które pan zrobił, a w zasadzie ze zmienników i te, tego, co dali zespołowi po zmianach, po, po, po wejściu na boisko?
Nie do końca, zawsze można więcej gdzieś tam wnieść, tak jak mówiłem o tych sytuacjach, właśnie dwóch wymieniłem tu zawodników, mogli pewnie lepiej się zachować, ale to nie ma tak idealnego świata, żeby od razu wchodzili. Byli blisko, nie zamienili tego na, na bramki, mówię tu o ofensywnych, prawda, tych dwóch zawodnikach, no Makowski też wszedł i przy tym strzale też piłka między nogami gdzieś tam wpadła potem do naszej e, siatki i tyle, no, były trudne momenty, mogliśmy to inaczej gdzieś rozstrzygnąć. Więcej zmian nie było. Sypek, Kosidis, Makowski, tak? E, i, i myśleliśmy, że to przypieczętujemy i te sytuacje były, bo wzięliśmy w końcu sprawy w swoje ręce tam w ostatnim kwadransie i Gieksa to poczuła, bo Gieksa przecież grała i na czas, i, i piątki gdzieś wznawiała w inny sposób i, i szanowała ten punkt, bo tak jak mówię, no, w innej sytuacji jest jak gonisz i dogoniłeś, niż jak tracisz, tak jak to my zrobiliśmy.
Wspomniał pan trochę wcześniej o tym, że, że ten stadion przy strzale na, na dwa jeden, kiedy straciliśmy bramkę, kiedy się nakręcał i ten stadion niósł G K S. Ja się zastanawiam, bo od tego momentu mniej więcej przestaliśmy też kreować. G K S nas spychał coraz mocniej. Pytałem o te zmiany, dlatego że zastanawiam się, czy trener, wiedząc jak to się skończyło, zrobiłby zmianę Adama Radwańskiego, bo chłop miał dzisiaj dzień konia taki, szło mu wszystko, widać było, że na nim głównie opiera się nasza kreacja i po jego zejściu tej kreacji w zasadzie już prawie że nie było. I teraz pytanie, czy, czy, czy wiedząc jak to się skończyło, pan trener tą samą zmianę by zrobił?
Proponuję przejrzeć sobie ten mecz, albo przynajmniej przed stratą bramki sytuację i, i tyle w temacie.
To będzie pan miał odpowiedź. Jeśli mówimy o bezpośrednim jakimś tam wpływie mniejszym, większym, a te czynniki były też inne. Zmieniliśmy trochę też ustawienie, bo byliśmy rozrzucani z jednej na drugą, ale też na własne życzenie, bo jak masz aut i możesz rzucić do tyłu, to to rób, bo nikt nie jest tam atakowany. Wybraliśmy inny wariant i to za to gorzko zapłaciliśmy, bo, bo fa-, po, po tym faulu, gdzie musieliśmy biec na drugie skrzydło, straciliśmy bramkę i, i tak, i dlatego on był jednym ze środkowych pomocników, który szarpał, który wychodził i do pressingu, ale to nie funkcjonowało i dlatego trzeba zmieniać, podejmować decyzje, a tak jak mówię, no, będziesz miał teraz dużo czasu w powrotnej drodze i tam sobie zobaczysz gdzieś, gdzieś te sytuacje i, i tyle. No. Może jakby był Adam, może byśmy strzelili, może nie, to jest takie gdybanie, podjęło się tę decyzję i, i, i z tym trzeba, trzeba, trzeba żyć.
Tak, dobry wieczór. Energetyczne spotkanie, można powiedzieć, i, i, i dość takie otwarte, bo jeżeli, jeżeli około czterdziestu strzałów widzimy w dwie, w dwa kierunki, to, to znaczy, że zawodnicy podejmowali wiele prób, aby, aby to spotkanie wygrać i, i na pewno tak można to dzisiaj odbierać. Mogło się wydarzyć w tym spotkaniu w zasadzie, jeśli chodzi o rezultat, wszystko. Natomiast yy, zdaję sobie sprawę, że w momencie, kiedy, kiedy przegrywa się dwa zero, można niekiedy wywiesić tak zwaną białą flagę i to by było bardzo, ale to bardzo, bardzo niedobre. Dlatego chylę czoła, jestem zadowolony z reakcji, z reakcji takiej skuteczności, bo, bo tego zabrakło być może w pierwszej połowie i pod naszą bramką, i pod bramką rywala, bo gdybyśmy może nie przegrywali aż dwa zero, to, to, to bylibyśmy bliżsi, aby to spotkanie wygrać. Nie ma co dywagować, to są, to są fakty, bramki są najistotniejszym elementem każdej analizy i, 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 to jest, i to jest fakt bezsprzeczny. Wobec tego na pewno na plus reakcja, na pewno na plus sposób zachowania, energetyczność i, i, i naprawdę wywalczenie tego punktu w pocie czoła w trudnym, w trudnym spotkaniu zespołów o bardzo podobnym potencjale osobowym. Także bierzemy ten remis, pracujemy dalej i, i, i przed nami, przed nami kolejne wyzwania. Dziękuję.
Poproszę o pytania.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam, czy pan nie spodziewał się, że po doprowadzeniu do wyrównania jednak Gieksa będzie miała jeszcze więcej tych okazji, będzie bliżej tego trzeciego gola? Wydaje się, że jeśli ktoś był bliżej w końcówce, no to Zagłębie.
Można, można, można tak, tak, tak nawet odczuć. Tak to, tak to, tak to wyglądało. Chcieliśmy rzeczywiście te spotkanie skończyć. To było czuć z, z, nawet w decyzjach zawodników, którzy podejmowali decyzje już bardzo ryzykowne i, i, i dla mnie ten moment akurat w momencie, kiedy strzeliliśmy bramkę na dwa dwa i dokończenie tego meczu mogło być na większym jakości takiej wytrawności piłkarskiej. Wtedy sądzę, że, że, że mieliśmy prawo na pewno ugodzone dość mocno Zagłębie trafić tą trzecią bramką. A tak wyszła z tego sytuacja niebezpieczna i mieliśmy problemy pod naszą bramką. Wobec tego trzeba to też uznać za, za fakt.
Ta pierwsza połowa, mówi pan o, o braku skuteczności. Coś więcej jeszcze, bo, bo jednak G K S przegrywający na własnym stadionie zero do dwóch to nie jest rzecz, którą często byśmy oglądali.
Tak, to, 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 to rzeczywiście mecz, w którym, w którym, w którym odrabialiśmy dość, dość, dość sporą przewagę, bo, bo wydaje mi się, że odrobienie przez Gieksy, obojętnie w jakim meczu w Ekstraklasie dwubramkowej straty, to jest wyzwanie bardzo duże i tak jak mówię, wtedy jest bardzo potrzebna odpowiedzialność, bo, bo można bardzo mocno zaryzykować, można stracić głowę i, i po prostu wysoko przegrać, bo, bo, bo jednak ta chęć nieprzegrania tego spotkania mogła być u zawodników bardzo duża. Jednak, jednak w tej dyscyplinie, w tej nawet pierwszej połowie, bo możemy o niej mówić bardzo dużo, jeszcze czeka też mnie dokładna i spokojna dzisiaj analiza tego meczu, aby, aby te wszystkie rzeczy e, związać ze sobą. Natomiast ja tam też w oczach mam bardzo dużo momentów, gdzie mogliśmy mm, wyciągnąć na przykład chociażby jedną bramkę, rzut wolny, czy, czy, czy sytuacja też Bartka, kiedy już byliśmy w dogodnej sytuacji do strzelenia gola. Było dwa zero i było niecie, nieciekawie, ale, ale, ale chwała zawodnikom za to, że, że w taki sposób temu zadaniu po prostu podołali.
Poprosiłbym pana jeszcze o szczerą odpowiedź, taką z ręką na sercu. Łapie się pan na takiej myśli, że kurczę, brakuje takiego snajpera jak Sebastian Bergier, jak Adam Zrelak w najlepszej formie?
Adam już do nas lada moment, mam nadzieję, dojdzie, a chłopaki, którzy są dzisiaj w Gieksie, są dzisiejszą Gieksą i, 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 i tak na to patrzę. Pamiętamy kiedyś Kubisztala, Furtoka, Koniarka, można wspominać. No, Sebastian, Sebastian, Sebastianowi również życzymy wszystkiego dobrego, na pewno nie w najbliższym meczu.
Dobry wieczór, panie trenerze, Krzysztof Safran, Śląski Sport kropka p l.
Dobry wieczór.
Chciałbym pogratulować na pewno tego remisu i też jakby te pierwsze minuty drugiej połowy, kiedy byliście bardzo ożywieni. Spodziewałem się, że pan pewnie powiedział coś w szatni płomiennego, energicznego i też Alan Czerwiński powiedział, że było energicznie w waszej szatni. Mógłby pan coś więcej powiedzieć na ten temat?
Wiadomo, to, to też takie nasze trochę Vegas. Na, na pewno nie latały bidony i, i, i tablice i nie wydawało się nic tam takiego, co, co tylko nie, nie powinno się wydarzyć. Natomiast wydarzyło się rzecz, rzecz taka, że wszyscy razem mówiliśmy, że my nie możemy tutaj zostawić meczu, że, że tak Gieksa nie ma, nie ma prawa w jakiś sposób nigdy zareagować. Wie, zdając sobie sprawę, że, że przegrywaliśmy dwa zero, ja nie chciałem, aby drużyna na drugą połowę wyszła na łeb, na szyję, huraganowa i bez, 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 bez kręgosłupa takiego taktycznego, tylko żeby robili wszystko z jeszcze większą pasją, z jeszcze większą siłą i że, i że, i że to się opłaci. Wiedzieliśmy, że ta pierwsza bramka będzie, będzie, będzie ważna dla nas i szybko żeśmy ją zdobyli. No byliśmy blisko później zdobycia szybkiej bramki. Skończyło się jak się sko-, to skończyło. Reakcja sztabu i zawodników w szatni była na najwyższym poziomie w momencie przegrywania u siebie dwa zero.
Dzisiaj po sześćdziesiątej minucie ponownie pan wprowadził na boisko Wędrychowskiego i Buksę. Czy to jest taka podwójna zmiana, na którą trochę te sloty będą w większości meczów, może nie wszystkich, ale w większości y, zarezerwowane?
Liczę na wszystkich zawodników. Rzeczywiście i w treningu już jeden i drugi bardzo mocno naciskał na, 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 na swoich partnerów, którzy rozpoczynali mecze. Nie będzie to na pewno sezon, gdzie będziemy non-stop grali podstawową jedenastką. Wydaje mi się, że ta rotacja w składzie już za chwilę będzie coraz większa i, i inni zawodnicy również będą rozpoczynali grę w pierwszej jedenastce. Liczę naprawdę na, na, na silną głębię, głębię kadry i, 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 i to jest na pewno inaczej, kiedy zawodnik rozpoczyna mecz, a kiedy wchodzi w momencie, kiedy ten mecz się przegrywa. To są trudne zmiany i, i zawodnicy wtedy chcą naprawdę, ci, którzy wchodzą, dać jeszcze niekiedy więcej niż, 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 ten nasz, niż ten nasz plan na mecz daje. Stąd też niekiedy bardzo ryzykowne inter-, decyzje, jak na przykład Marcela Wędrychowskiego, który dryblował, będąc jednym z ostatnich zawodników naszej linii obrony, mogło się skończyć bardzo niebezpiecznym kontratakiem, ale, ale, ale to jest właśnie ta chęć. Wobec tego też ta rotacja na pewno, na pewno w składzie będzie się odbywała i, i zobaczymy. Chodzi o to, żeby dobrze przepracować następny mikrocykl, niech zawodnicy ze sobą po prostu rywalizują. Ta kadra musi grać głębią też składu.
Chciałem jeszcze zapytać, czy miał pan może też jakieś zastrzeżenia do sędziów, bo widziałem, że w sześćdziesiątej trzeciej, siódmej minucie też yy, ryzy-, yy, dyskutował pan z sędziami tutaj technicznymi, czy yy, był pan też taki trochę podemocjonowany i dlatego też stąd moje pytanie.
W sześćdziesiątej czwartej minucie, w sześćdziesiątej trzeciej minucie bodajże mecz czystej gry to dwadzieścia siedem minut.
W sześćdziesiątej trzeciej i siódmej.
Bardzo prosiłem sędziego, aby zaczął ponaglać zawodników Zagłębia, aby nie opóźniali w tak permanentny sposób każdego stałego fragmentu gry, bo było to dla mnie trochę irytujące. Nie ze strony zawodników Zagłębia, bo, bo nie mnie mieszać nos, y, w sposób gry i, i w plan, jaki mieli na, na to, gdy, gdy, gdy prowadzili. Natomiast sędziowie również są odpowiedzialni za to, aby tą grę przyspieszać i, i, i po prostu chodziło mi o to, żeby jakąś decyzją tą grę przyspieszyć. A tak troszeczkę to, to było tak, że traciliśmy ta, czas, traciliśmy czas, a doliczyliśmy cztery minuty i to jest tak dla mnie trochę, trochę nie tak. Z Rakowem sędzia doliczył minut dziewięć.
Michał Murzyn, gieksa kropka p l. Trenerze, mam takie pytanie, bo mówi Pan o tej wytrawności, o tym też kwestii potencjalnego skończenia meczu, ale też tak z ręką na sercu, czy w końcówce meczu nie było takiego przekazu od Was, od sztabu trenerskiego, żeby jednak ten punkt szanować, bo no było widać, zwłaszcza jak Dawid Kudła miał piłkę w ręce, że nie wznawiał szybko, tylko po prostu czekał.
W momencie, kiedy przegrywamy dwa zero, w pięćdziesiątej czwartej minucie strzelamy bramkę na dwa jeden, w osiemdziesiątej bodajże pierwszej czy drugiej strzelamy bramkę na dwa dwa, a rywal widać, że się chce wydostać trochę z takiego naszego natarcia i, i, i nawet, nawet zmiany, które, które daje, wiemy, że, że mogą być dla nas również pewnego rodzaju zagrożeniem, to, to nie chcieliśmy w pewnym momencie po prostu zwariować i, i to jest dla mnie też bardzo ważne. Oczywiście wydawało mi się, że nawet troszeczkę ten mecz spłaszczając i trochę go wygładzając pod względem emocji, można dobrą, wyrafinowaną akcją ten mecz skończyć. To też był moment taki, że Dawid dostał sygnał, żeby troszeczkę uspokoił, bo, bo bo zaczął mi się robić taki mecz box to box i się obawiałem, że mo-, moglibyśmy tą po prostu trzecią bramkę dostać, a jeżeli dzisiaj byśmy zostali tutaj bez punktów, no to by bolało, to bolało bardzo. Tak, mamy punkt, którego należy szanować.
W porównaniu do meczu z Rakowem nie nastąpiła żadna zmiana, jeżeli chodzi o wyjściowy skład. Także ci zawodnicy wyszli na drugą połowę dzisiejszego meczu. I chciałem zapytać, no bo wiadomo, że raczej tych zmian w przerwie nie robimy zazwyczaj, jeżeli nie są, nie są wymuszone. Czy to jest też trochę coś takiego, bo no generalnie ten mecz z Rakowem nie był najlepszy w naszym wykonaniu, pierwsza połowa dzisiaj również. Czy to jest coś takiego, że to jest danie też zawodnikom takiej mentalnej szansy, żeby trochę tak kolokwialnie mówiąc troszeczkę wypili piwo, które naważyli?
Jak najbardziej. To, to, to też znajomość moja, wydaje mi się, zawodników jest na tyle duża, że ja sobie doskonale zdaję sprawę, że, że oni nawet dzisiaj, przegrywając do przerwy, ja bym mógł jak najbardziej wejść do szatni i przeprowadzić trzy zmiany i jakby angażując w to innych zawodników, mówiąc, zawiedliście wy, no to, to koniec, grają następni. Nawet może i, i, i zgodne z jakimś, z jakimś, z jakimś duchem rywalizacji sportowej. Natomiast nasza współpraca polega również na ogromnym zaufaniu i ja nie będę popadał w nerwowe jakieś decyzje w momencie, kiedy widzę, że, że zawodnicy naprawdę realizują i ogromnie są zaangażowani w to, jak mamy grać. Wynik niekiedy jest niekorzystny, jasne, taka jest piłka i, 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 i zdajemy sobie sprawę, że niekiedy warto jest dać, mi się wydaje, grupie ludzi, którzy w jakiś sposób na moment czy przez moment wynikowo nawala, aby próbowała odwrócić to wszystko. I ta grupa, która rozpoczęła mecz, weszła kapitalnie w drugą połowę, nakręciła ten mecz na to, abyśmy go po prostu odrobili i, i, i to jest dzisiaj na pewno na plus.
Przed nami mecze wyjazdowe teraz z Widzewem i Legią. Powiedział pan, że Gieksa jest o podobnym potencjale kadrowym co Zagłębie Lubin. Nie wiadomo do końca, jak to teraz będzie z tym Widzewem, jak on będzie w tym sezonie grał. Natomiast, natomiast no, wydaje się, że może być silniejszym przeciwnikiem, podobnie jak Legia Warszawa. Czy wy macie jakiś taki pomysł w sztabie, co zmienić w tej grze w porównaniu do tych dwóch pierwszych kolejek, żeby jednak z tymi silniejszymi rywalami no, móc dać sobie szansę na punktowanie?
Z całym szacunkiem dla przeciwników, na tę chwilę rzeczywiście Legia wydaje mi się jednak jeszcze, jeszcze tą drużyną z takim ogromnym potencjałem. Natomiast w Legii może być również kwestia nawarstwiających się meczy i to trzeba wziąć jak najbardziej pod uwagę i, i również to będziemy brali pod uwagę. Legia może wobec tego bardzo mocno zarotować składem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze czekają przecież mecz z Banikiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także ja Legię na, na razie w ogóle nie, nie biorę pod uwagę. Jesteśmy bardzo mocno skoncentrowani na nowym Widzewie. Jest to zespół bardzo nowy, o bardzo dużym potencjale indywidualnym. Natomiast wszędzie, mm, wszędzie wydaje mi się również czas i, i tutaj upatrujemy, upatrujemy swoich szans. My naprawdę grając na swoim poziomie i na, na swoim poziomie dobrej koncentracji i nie popełnianiu błędów, jesteśmy w stanie bardzo wysoko poprzeczkę organizacją gry zawiesić każdemu rywalowi. Także, także pełen optymizmu jestem przed tym meczem. Cieszy mnie dzisiaj postawa drużyny.
I, i wiem, że to będzie kąt, taki kąt też napędowy. Jednocześnie mamy świadomych ludzi w szatni i, i, i wiemy, że musimy bardzo mocno pracować. Pojedziemy się zmierzyć z Widzewem, mam nadzieję, na, w takim meczu, gdzie, gdzie będziemy mieli swoje szanse.